Cip, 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 cip. Jak się do dziczka woła? Chrumki, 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 chrumki. O, no, jak się zdenerwował.
No to jasne, to głowę
No ale powiem ci, że
balans.
wędka to mnie zaskakuje normalnie. A, że wejdzie za zwinkę. No tak może być.
Odpowiadam, czego trzeba pilnować.
Mhm.
Z boku jest łatwiej, wiesz.
Ale branie pod samą łódką dosłownie.
Widziałem, dlatego
Widziałeś? Już z wody wyjmowałem.
to zapytałem czy sumę, bo to on tak robi czasami. No i wziął i popłoszył wszystkie sandaczem.
Sorry.
Weź tu człowieku go zaproś na sandacza.
Tak.
Nie. Ja mówię do ciebie, że ja nie chcę być brudny i mokry.
Dobra. Zaprezentować.
Tak, tylko za plecionkę se złap. No właśnie. No dobra, już. Przynajmniej wszystko. Wywal go.
O, no takiego efekcika wziął. No fajna zabawa.